Witajcie w kolejnym podsumowaniu C S G O. Dzisiaj głównie porozmawiamy sobie o aktualizacji, która może pojawić się już za kilka dni. Może to być większa aktualizacja, a co już wiemy na temat tej aktualizacji, to dowiecie się w tym filmie. Będzie również o banach z zeszłego roku, pojawiły się statystyki pokazujące właśnie bany C S G O w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jest tam kilka ciekawostek, o których warto pomówić. Będzie również o fali banów, jak i o turnieju deathracers, który za jakiś czas również się pojawi. Tak więc tyle słowem wstępu, przechodzimy teraz do sponsora tego filmu i zaczynamy. A ten film sponsorowany jest przez stronę SkinCantor, czyli przez stronę, na której możemy natychmiastowo sprzedawać swoje skiny C S G O kosztem trochę słabszych rate'ów, ale za to nie musimy czekać na nabywcę. Ta strona automatycznie skupi wszystkie nasze skiny. Warto jeszcze wspomnieć, że ta strona nie wymaga weryfikacji poprzez dowód osobisty, co w tej chwili jest wymagane na wielu innych stronach związanych ze sprzedażą skinów C S G O. I jeśli chodzi o wypłaty, to są one na PayPala, na PaySafeCarda, w postaci kryptowalut czy też w gift cardów, a niektóre z tych metod wypłat nie mają w ogóle dodatkowej prowizji. Dodatkowo z kodem sniper trzynaście, który możecie wpisać na stronie, otrzymujecie pięć procent do każdej wypłaty, tak więc link do strony, jak i kod znajdziecie w opisie tego filmu. Tak więc zaczynamy od aktualizacji, która może pojawić się w C S G O już za kilka dni, już w przyszłym tygodniu możemy dostać nawet jakąś większą aktualizację. Dużo osób czeka na operację, niektórzy też czekają na Source'a dwa, ale dzisiaj skupimy się na tym, że może pojawić się aktualizacja i głównie na tym, co już wiemy, jeśli chodzi o aktualizację. Tak więc zacznijmy od tego, że od ponad miesiąca nie mieliśmy żadnego update'u. Ostatni update był siedemnastego grudnia, od tego czasu nic kompletnie się nie pojawiło. dziewiątego stycznia SteamDB, czyli taka baza danych różnych aplikacji na Steam, odnotowała zmiany. Został zrobiony backup stabilnej wersji C S G O. Zawsze tak się dzieje, kiedy ma pojawić się jakaś aktualizacja do C S G O. Często jest to aktualizacja, która ma wnieść jakieś większe zmiany. Robi się to po to, żeby w razie czego zawsze można było do tej stabilnej wersji wrócić. Jeśli na przykład trwa jakiś turniej w danym momencie, a są jakieś zmiany na przykład na mapach czy w gameplayu, wtedy organizatorzy turniejów mogą wrócić do tej wersji i grać po prostu na stabilnej bez tych większych zmian. Dodatkowo jedenastego stycznia pojawiła się aktualizacja w bazie danych, aktualizacja dla branchu D P R. Jest to branch dla deweloperów, jest to taka wersja C S G O dla deweloperów, tylko deweloperzy mają do tego dostęp i prawdopodobnie to jest taka wersja, na której testują ostatnie rzeczy. Dodatkowo dwunastego stycznia pojawiła się aktualizacja mapy Anubis w warsztacie. To jest również wersja backupowa mapy. Robi się to po to, żeby działały stare demka na właśnie tej wersji mapy. jedenastego stycznia pojawił się również ukryty post na blogu, e, blogu C S G O. Dzięki pewnym narzędziom można określić, czy na stronie C S G O pojawiły się jakieś zmiany, czy zostały dodane jakieś zdjęcia, czy pojawił się nowy post i właśnie taki post został wykryty. Prawdopodobnie jest to post związany z aktualizacją, która już za niedługo się pojawi. Oprócz tego również pojawiła się nowa aplikacja w SteamDB.
Jest to ukryta aplikacja przeznaczona dla C S G O. Zawsze taka aplikacja pojawiała się w momencie, kiedy wychodziła operacja. I mówię tutaj o trzech ostatnich operacjach, ponieważ od trzech operacji mamy dedykowaną stronę w sklepie, gdzie możemy taką operację zakupić i taka aplikacja się pojawiła. Więc dla osób, które czekają na nową operację, to jest dobra nowina, ponieważ jest szansa, że to jest właśnie nowa operacja, ale równie dobrze może być to zupełnie co innego, więc też jakoś za bardzo bym się nie napalał, ale jest szansa, że jest to nowa operacja. Jeśli chodzi o mnie, ja osobiście na nową operację nie czekam, ponieważ trzy ostatnie operacje to jest ciągle to samo. No chyba że Valve naprawdę coś ciekawego tym razem zrobi i ta operacja będzie zupełnie inna niż poprzednie. Dodatkowo prawdopodobnie w najbliższej aktualizacji pojawi się również nowy Music Kit. Można to wywnioskować z profilu C S G O na Twitterze. W tej chwili widzicie dwa ostatnie wpisy, które oficjalny C S G O na Twitterze polajkował, tak więc prawdopodobnie w najbliższej aktualizacji może pojawić się również nowy Music Kit. No i oprócz tego oczywiście właśnie zmiany na Anubisie, ta aktualizacja mapy w warsztacie oznacza, że na Anubisie pojawią się jakieś zmiany. Albo to będą jakieś proste poprawki, albo jakieś większe zmiany. Co to tak naprawdę będzie, to zobaczymy. Tak więc podsumowując, od dłuższego czasu nie ma żadnej aktualizacji. Prawie dwa tygodnie temu pojawiły się już posty na blogu, pojawiły się aktualizacje, backup C S G O. Tak więc jeśli chodzi o aktualizację, strzelałbym, że pojawi się ona z wtorku na środę albo z czwartku na piątek, ponieważ to są z reguły dni, w których pojawiają się aktualizacje C S G O. A w komentarzach możecie dać znać, na co najbardziej czekacie, czy jest to operacja, czy jest to może Source dwa, czy cokolwiek innego, dajcie znać w komentarzach. Przechodzimy teraz do banów C S G O w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Strona C S G O Stats już od dwóch lat robi właśnie takie statystyki. Oni śledzą różne bany, i game bany, i vac bany. I co ciekawe, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku banów jest mniej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było ponad milion banów, w tym roku jest to siedemset sześćdziesiąt cztery. I tutaj najciekawszą statystyką, najciekawszą rzeczą w tych banach, w tym wykresie jest to, że w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było mniej banów V A C, a więcej banów nadanych przez grę, czyli tych game banów. Zaczęło się to od lipca. Od lipca tutaj widzicie na wykresie, ten ciemniejszy kolor oznacza game bany. Bany nadane przez Overwatcha i przez VACnet, czyli przez ten algorytm Valve, który śledzi zachowania graczy i po prostu banuje osoby, które dziwnie się zachowują. A właściwie to VACnet chyba nie banuje, ale wrzuca podejrzane osoby automatycznie do Overwatcha i później gracze to weryfikują i jeśli się okazuje, że ktoś faktycznie cheatował, to taka osoba jest banowana. Tak więc generalnie więcej banów zostało nadane przez Overwatcha niż przez samego V A C-a. Tak więc możemy tutaj wywnioskować, że VACnet od początku lipca zaczął jakoś lepiej działać, bo wątpię, żeby od lipca akurat więcej osób zaczęło sprawdzać Overwatcha. Prawdopodobnie VACnet po prostu od tego momentu zaczął jakoś lepiej działać i po prostu więcej graczy jest zgłaszanych do Overwatcha i dzięki temu mamy więcej zbanowanych cheaterów. Teraz na szybko przechodzimy do fali banów, która pojawiła się Nie do końca w C S G O, ale pojawiła się na stronie convars kropka com. To jest strona, która śledzi bany osób, które chociaż raz zagrały w C S G O na matchmakingu. I tutaj właśnie czternastego stycznia pojawiła się mała fala banów, ponad trzy tysiące osób zbanowanych, ale trzeba tutaj zaznaczyć, że nie są to bany nadane w C S G O. Są to bany nadane w grze Lost Ark. Mówię tutaj o tym dlatego, że pojawiło się to na Twitterze w wielu miejscach, pojawiło się to również na Reddicie i wiele osób twierdzi, że to są bany nadane w C S G O. Nie, to są nadane bany w grze Lost Ark, tam była fala banów niedawno i to trzeba jeszcze powiedzieć, to parę dni później część tych banów została zdjęta. Mówię o tym po to, żebyście po prostu na przyszłość wiedzieli, że nie wszystkie bany, które się znajdują na tej stronie, są banami C S G O i czasem są to również bany z innych gier. Teraz przechodzimy do turnieju deathracers. Jeśli nie wiecie, to jest taki mój turniej, mój mod, który tworzę już od jakiegoś czasu i za niedługo pojawi się kolejna edycja, będzie kolejny turniej. Dokładnie kiedy on się odbędzie, będę informował na moim Discordzie, tak więc jeśli jesteście zainteresowani, to link do Discorda będzie w opisie tego filmu. E, Ten turniej będzie trochę inny, ponieważ będzie rozgrywany na trzech mapach zamiast jednej, będzie nowy format punktów. O wszystkim dokładnie dowiecie się już za niedługo. Tym razem będzie do wygrania sprzęt gamingowy, tak więc oczekujcie i śledźcie mojego Discorda, ponieważ tam o tym będę informował. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Zostawcie łapę w górę, zostawcie komentarz, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i do usłyszenia następnym razem.